Wielka Brytania uruchamia samoloty wojskowe. Pomoc jest w drodze. Wielka Brytania, wojskowe samoloty wyruszą po szczepionki do Belgii. Dziesiątki milionów dawek szczepionki na koronawirusa zostaną przetransportowane wojskowymi samolotami z Belgii do Wielkiej Brytanii. Londyn obawia się bowiem, że pierwszego stycznia mogłoby dojść do przytkania się portów, podaje Observer. Przypomnijmy, że trzydziestego pierwszego grudnia kończy się okres przejściowy, jeśli chodzi o opuszczenie Unii Europejskiej przez Wielką Brytanię. Bruksela i Londyn wciąż nie dogadały się w sprawie nowej umowy handlowej. Punktem spornym pozostaje między innymi kwestia rybołówstwa. Niezależnie od rozstrzygnięcia rząd spodziewa się opóźnień w transporcie kolejowym, samochodowym i morskim na wyspy od pierwszego stycznia. Dlatego władze przygotowały plan transportu szczepionek na koronawirusa z Belgii, gdzie są produkowane, do Wielkiej Brytanii wojskowymi samolotami. Dodajmy, że osiemset tysięcy dawek szczepionki Pfizer-BioNTech już trafiło na wyspy po tym, jak dopuszczono ją tam do obrotu. Do końca roku władze chcą przetransportować pięć milionów dawek. Po pierwszego stycznia kolejne trzydzieści pięć milionów. Pomoc jest w drodze, powiedział sekretarz zdrowia Matt Hancock.